Siemacie moje kochane mordki, witam was ślicznie, gorąco i bardzo serdecznie w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego. Let's go!
Now is the time, the time to new season. Welcome to my motorcycle world. I am Lolo V twelve. Let's go!
Kochani, minęło sporo czasu od ostatniego mojego nagrania na YouTubie, na moto, z racji tego, iż że, jak to ładnie powiedzieć, były dwuletnie inne plany, plany nie do końca związane z jeżdżeniem po naszych polskich pięknych drogach. Lolo miał w planach wyjazd za granicę, trochę ucieczka od polskich takich naszych codzienności, realiów, dlatego postanowiłem, że dwa lata z rzędu pojadę sobie na wycieczkę za granicę i przede wszystkim, a co najważniejsze, przelecę się samolotem, gdyż nigdy tego nie robiłem, nie latałem nigdy samolotem, więc wiecie, wielka, wielka przygoda dla mnie to była, kiedy pierwszy raz siadłem do samolotu i oderwałem się od ziemi z wycieczki. Ci, co tam oglądają, o ile jeszcze tam oglądają, to są oczywiście nagrania. Oczywiście nie wszystkie, z racji tego, że no, nie było za bardzo kiedy i jak tego pomontować wszystkiego, więc to się trochę wszystko odwleka w czasie, te montaże moje, wycieczki do Anglii na zwiedzanie, taki holiday trip by Lolo V dwanaście, no ale mam nadzieję, że w końcu kiedyś pomontuję to wszystko, co tam mam i wrzucę na kanał. Niech to sobie tam leży, ten co będzie zainteresowany to obejrzy, ten co nie, no to trudno. Nagrywałem to, co mi się tam podobało, tam gdzie byłem, tam gdzie dotarłem. Dla mnie, kochani, ekstra, ekstra wspomnienia tego wyjazdu, żadnego rozczarowania w postaci, nie wiem, klimatu, czy podróży, czy zwiedzania, czy czego tamkolwiek. Bardzo fajnie wyszło, ja jestem mega zadowolony. Chciałem tam być dwa lata z rzędu i tak jakoś wyszło, że udało się mi pojechać dwa lata z rzędu. Pozwiedzałem, co chciałem pozwiedzać, zobaczyłem, co chciałem zobaczyć. No i teraz, teraz na razie już się nie wybieram do Anglii. Może jeszcze kiedyś, ale na razie no nie czuję już tej potrzeby. Byłem, widziałem, zwiedziłem, zajebiste wspomnienia, czy to na zdjęciach, czy to w postaci filmiku. Oczywiście wiadomo, że choćbym nie wiem, co ja tam nagrywał, to niektórym i tak się nie spodoba, czy tam nie poczują tego klimatu. No bo nie każdy lubi takie rzeczy, ja akurat lubię, uwielbiam. Zresztą jak nawet wiecie i widzicie po moich motovlogach, ja nie jeżdżę po mieście, zawsze poza miasto. Nie bawi mnie jeżdżenie po mieście, nigdy nie bawiło. Samo jest z podróżami, lubię podróżować, teraz mam ku temu okazję, ku temu możliwość, więc korzystam, rozumiecie. W tym roku jednak niekoniecznie, z racji tego, że jak dobrze wszyscy wiecie, wypadł nam Wirus, no i niestety utrudnienia, utrudnienia, jeszcze raz utrudnienia. Na szczęście u nas już jest z tym dużo, dużo lepiej, z racji tego, że nie trzeba nosić tych masek, które utrudniały dychanie i w ogóle funkcjonowanie. Jak lekarze mogą w tym wytrzymywać, jak oni dają w tym radę. Ja wam powiem, że jak tak człowiek w pracy miał to tak osiem godzin nosić, to normalnie mnie już po siedmiu godzinach to tak uszy bolały od tej maski. Nos mnie wkurwiał, bo tam łechtało. Całe szczęście od tej soboty, co była, zostało to zdjęte, tylko w sklepach obowiązuje, więc jest okej, <laughs> że ja do sklepu rzadko chodzę. No to jest dobrze, nie? Duże, duże ułatwienie, naprawdę, no mówię, no masakra, nie? Toż to, co to się porobiło, to tragedia. No i do czego ja zmierzam, mówiąc o tym właśnie? Ano zmierzam, kochani, do tego, że po prostu, o jaki motorek ja, ano zmierzam, kochani, do tego, że udało mi się właśnie wyjechać te dwa razy z rzędu. W zeszłym roku tak się zastanawiałem, tak mówię, na dwa razy, czy jechać, czy nie jechać, czy może przełożyć to z zeszłego roku na ten rok. No i powiem wam, że nie wiem, miałem, miałem naprawdę farta i dobrze pomyślałem, no bo pojechałem, bo w tym bym nie pojechał. Nie udałoby się tego zrealizować. Nie powiem, że bym był z tego powodu zadowolony, że się nie udało, bym był raczej wkurwiony, że moje plany poszły w piździec przez właśnie tego pierdolonego kowida. Na całe szczęście powoli pierwsza fala odchodzi w pizdu, <laughs> ale zapowiadają drugą. I chuj mi, jak to będzie. No ale nie martwmy się na razie o drugą falę. Na razie niech się pierwsza wypierdala w ogóle stąd. Pizdu i będzie dobrze. Musi być dobrze. Gdyż już są nowe plany, tak? Nowe plany wyjazdowe, wakacyjne, ale to już dopóki to gówno się nie skończy, pierdolę, nigdzie nie jadę. Tu zostaję. <laughs> Nie no, tak wiecie, tak mnie jakoś wzięło, że te życie tak zapierdala. Tak ostatnio siedziałem sobie, rozumiecie, bo człowiek ma cztery zmiany, no to ta robota to wiecie, jak to wygląda. Jak się nie podoba, zmień, pierdolę, ja już się przyzwyczaiłem, nie narzekam, nie, nie dlatego o tym mówię. No i rozumiecie, tak sobie ostatnio tak właśnie siedziałem w domu, co były te właśnie ciężkie dni, że praktycznie nie było wolno, nigdzie wyjść nie było wolno, ale pachnie pięknie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć, nie? Tak jest, ale zapach. I mówię, nie no, jak moje życie ma wyglądać, że nie wiem, chodzę tylko do roboty, żyję od wypłaty do wypłaty, nie mam żadnego planu wakacyjnego, czy tam mam tylko być takim zwykłym szarym ludkiem, no to pierdolę. Dlatego też mówię, postanowiłem, że jak teraz wirus się skończy, daję sobie czas dwa lata, bo wiadomo, że to też nie zrealizuję tego. Nie, nie mówię tutaj o prawojeździe na dużą maszynę, nic z tego. Jeżdżę już piąty rok na moim maleństwie, tak kochanym, i nie narzekam, nie zmieniam. Nie interesuje mnie to, jest mi dobrze z nim, mamy dobrą więź, ja, dobre ci, więc na chuj, no. No i rozumiecie, tak sobie myślę, że trzeba pomyśleć gdzieś o jakimś nowym wypadzie, kolejnym wyjeździe zagranicznym. Tak sobie myślę, że coś wymyślę. <laughs> Wiadomo, no nie są to tanie rzeczy. Ja wam powiem, że zawsze tak myślałem, że to a, jechać za granicę, tu je podana cena, to tamto. Tak samo jak tam szukałem właśnie wylotów do Anglii, to też tam patrzałem właśnie na te ceny. Mówię, jak tanio tam na te bilety i w ogóle. Potem jak przyszło wiadomo do płacenia, człowiek trochę oczy robił, bo wiadomo, że to rzeczywistość potem y, wychodzi inaczej, a to co oni tam piszą wychodzi inaczej. No i nie ma sensu co tym się sugerować, rozumiecie? No i mówię, trzeba jakoś fajnie zacząć plany układać, żeby to jako tako sens w tym życiu, a nie później na starość. No ja pierdolę, ja przez całe życie to w dupie byłem, gówno widziałem, tylko siedziałem praktycznie w domu na dupie przed telewizorem i chodziłem do roboty i chuj z tego życia mam. Nie, nie, tak to właśnie wyglądać nie może, nie chcę, żeby to tak wyglądało. To wtedy, wtedy mija to się z celem. Naprawdę, jak tak człowiek popatrzy, jak ludzie z życia korzystają, tam pierdolą, mieszkają, bo mieszkają, ale nie wszyscy mają luksusy i w ogóle, a jeżdżą, korzystają z życia i nie przejmują się tym bardzo, co będzie tam za pięć dziesięć lat. W sumie już teraz ich rozumiem, wcale się nie dziwię, że to tak jest. Sami dobrze widzicie, było wszystko dobrze, wjebała się pandemia i chuj pozamiatane, wszystko wstrzymane, nigdzie pojechać, nigdzie się ruszyć. Masakra i porażka. Wiadomo, są plusy i minusy, no chuj wie. Jedni gadają na drugich i to tak zawsze działa, ale funkcjonuje i się zazębia się, wiadomo. No i mówię, dlatego postanowiłem, że trzeba korzystać z życia. Nie ma sensu po prostu tutaj za dużo się przejmować, bo to nie ma co. Trzeba się bawić, jest okazja, bo później na starość to już nie ma sensu. Także wiecie, no tak jak, jak to się mówi, takie przemyślenia ja. Tylko to łycho mi nie przypierdol. Bym się kurwa zdziwił. Całe szczęście można było zacząć już jeździć nie tak dawno temu, no ale nie było czasu, <laughs> ale i pogoda była zjebana też. No i także w moim kanale mówię, jak się uda, nic się znów nie zjebie, to właśnie będzie też, będą wycieczki. Nie mówię, że co roku, bo co roku to jest nierealne. Nie jestem biznesmenem, chyba że poznam jakąś dzianą niunię, co będzie mnie zabierała, ja jej będę gotował, sprzątał. <laughs> Weź znajdź taką. No ale pomarzyć można, tak? No tak to wygląda, no. Co jeszcze? No, ostatnimi czasy właśnie co było tak więcej wolnego, tak wiadomo, że no pracować człowiek pracował, nie było z tym problemu akurat, no i dobrze, tak miał tak siedzieć w domu, wiecie, to też tak później ani grosza, nic zakładu właśnie przez ten fakt upadło, pizdu, polikwidowali, nie ma. Amba Fatima było i nie ma, jakby nie patrzał. Tak, po trzy miesiące plus minus było to wszystko pozamykane, no to wiadomo, nie? Nikt nie ma tam gromady pieniędzy odłożonej. Ci, co przetrwali, jak to się mówi, przetrwają najsilniejsi. Ale to akurat żart, wiadomo, nikomu się źle nie życzy, każdy chce żyć, jakby nie patrzał. Ostatnimi czasy właśnie jak się bawiłem, to było tak wolne. Przygotowywałem moje maleństwo do kolejnego sezonu, żebym mógł sobie na nim pojeździć, pośmigać. Wymieniłem mu olej, dałem mu lepszy trochę olej.
No zawsze używałem Fortakta, ale wam powiem, że po trzech latach użytkowania <laughs> tego Fortaktu to stwierdzam, że to nie ma sensu, ale przynajmniej dobrze się dotarł, no nie? <laughs> Nie, a teraz mam motulka zalanego. Ja wam powiem, że jak tak lałem tego motula i tak go powąchałem, mówię, jak to fajnie pachnie. Normalnie wychlałby go. Mówię, nie wierzę, no. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku, jak wyleję ten olej, jak on będzie tam wyglądał. Mam nadzieję, że będzie to, to, to tak w miarę. No zobaczymy. Ciekawy jestem, czy będzie różnica, bo ten to normalnie ręce opadają, ja. No ale człowiek się uczy całe życie, wiadomo. A mówię, tak spróbuję, powiem, jest różnica, duża różnica jest, kochani. Przede wszystkim, co mnie się podoba, to to, że jak on sobie stoi, tak na wolnych obrotach sobie chodzi, to całkiem inna praca tego silnika jest. Nie było to takie harmonijne, a teraz jest ok, teraz jest dobrze. Mnie się teraz jego praca podoba jak najbardziej, jest git, to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że trochę mi się akumulator podładuje, bo po takim długim przestoju, no to trochę był problem. Trzeba było chama na pycha wziąć, no nie chciał gadać. <laughs> No ale ja się nie dziwię, no jak tyle czasu stał, to i tak, że to jeszcze tam prądu trochę miało. Ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że podładuje się, bo tak na drodze go pchać nie jest ciężki, ale wie, co to jest za przyjemność, tak? Brać i pchać maszynę, jak powinna palić. Tak, to jest pierwszy mój wyjazd w tym sezonie. Nie, no w sumie źle gadam. W sumie drugi wyjazd mój. Pierwszy był na badanie techniczne. Przeszło bez problemu. Jestem zadowolony, bo martwiłem się. Wiecie, zawsze jest jakaś tam obawa, nie? Że coś może nie gadać, albo coś się tam może komuś nie podobać, nie wiem, no może ktoś jest uczulony na czerwony kolor, nie wiem, a mego smoka zwali, albo na tłumik, bo to różne przypadki są. Ale nie, wszystko poszło fajnie, wszystko poszło pięknie, nie było większego problemu z tym. Także jest dobrze, no, jestem zadowolony. Teraz już będę wyjeżdżał, bo już dość mam tego siedzenia w domu. Trochę wyjechać, coś zobaczyć, gdzieś się przejechać, trochę pokręcić kilometrów, bo przez te dwa lata to ja wielki chuj zrobiłem, nie kilometry. No ale co zrobić, no były inne plany, inne założenia, no to wiadomo. No ale i tak ostatnio <laughs> sobie siedziałem, myślałem, dwa lata temu, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego pierwszego, nie wiem, jakoś tak, maja byłem nad morzem, kąpałem się, pojechaliśmy razem tutaj z moim maleństwem. A w tym roku co? W tym roku jest chujnia. W tym roku się nie wybieram nad morze. Jak ja mam jechać i może na plaży w masce, to no wolę sobie po drogach pojeździć w prawo, w lewo, po tych moich zadupiach tam za dziesięć lat pojadę, może się co zmieni. <laughs> Zobaczymy, kochani, jak to będzie. Tak, i tak to jest. Ja? Dobra, jak na pierwszego motovloga trochę się nagadałem, więc tyle w temacie, jak na pierwszy raz. Dzięki śliczne, kochani, za uwagę. Do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się. Na razie, cześć.